Hello, cześć i czołem. E, widzimy się dzisiaj. Nie, nie byłem na siłce, wiem, mam outfitik taki jakby ten, spodenki też mam. Nie byłem na siłce, byłem wczoraj tylko pobiegać chwilę, mniejsza o to. Tak, dzisiaj, tak jak widzicie już tutaj, otwieramy sobie Silver Tempest. Lecimy z tym, dlatego że no nigdy nie otwieram chyba. Silver Tempest, zasłonkę kartę, czekajcie. Dziękuję za cierpliwość. E, pamiętajcie, żeby pić wodę, taki disclaimer. E, tak. No, Silver Tempestik po prostu, tyle w temacie, no. To co, no lecimy. Co my tutaj mamy? Mam nadzieję, że wszystko będzie fajnie w tym. Nie wiem, czy tutaj jest promka. Nie widzę, żeby była jakakolwiek promka. Nie, w Silver Tempestie nie ma promek. Dobrze wiedzieć. W ogóle widziałem, że to Pokemon Go tak jak zakładałem. No nie, nie ten. Nie wyszło oglądanie. O, ładnie. Fajnie, fajnie. Jest tam Vulpix śnieżny. To jest Regieleki? Regieleki chyba? Tak. Co to jest? Lugia. Okej, Lugia. Gicior. Mamy zeszycik. Czekajcie, bo tutaj mamy te karty, no nie? O. Czyli co? Mogę powiedzieć, który bym chciał, tak? Tak to działa. Po to to jest. To co ja bym chciał? O, to bym chciał. Ona spoko jest, dobrze wygląda. No, te tam rainbowy. By się zwróciło w teorii. Uuu, ale tego Lugia. No, no, no. I tutaj też spoko. I tutaj spoko. O, T G to są mega koks. Okej. To jest git. Eee, no, ogólnie to jest to nagrywane na szybko. Zaraz idę do pracy. Jest niedługo dwudziesta pierwsza, tak? Także tak to wygląda. Nie wiem, czemu jeden boosterek jest na odwrót, ale git. Czyli tak, Silver Tempest, Silver Tempest, Silver Tempest. No, chyba tylko Silver Tempest są. Nie przemyślałem tego, po co to robię, ale mogę policzyć, ile tego jest. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Czyli osiem boosterków. Tutaj mamy nasze przedziały. Ok, no jest ok. Ta strona dużo ładniejsza niż ta. Chociaż, dobra. No paczka energii, coś co mi się nigdy w życiu nie przyda. Żeton Vistar. Punkty, te znaczniki tam otrucia czy coś tam. Fajne kosteczki. Też mi się nigdy nie przydadzą, ale do kolekcji fajnie mieć. Spoko. Jest w klimacie. Mamy sliwy. Czy one są przezroczyste? Spoko. Wiecie co? Użyjemy sobie te sliwy. Użyjemy sobie. No i oczywiście coś dla was. Czyli kodzik. Wszystko fajnie. Siedzi, siedzi. Dawno E T B nie robiłem. Fajnie z E T B zrobić, także git. W ogóle tam widzicie, coś nowego przyszło mi. Może wam zaprezentuję, pyk na kamerce. Coś takiego też sobie sprawiłem. Mega go chciałem, ale nigdy go nie było w stoku. Na Pokeshop go kupiłem i jest on cudowny. Na zdjęciu jest ładniejszy, co prawda, na Pokeshopie czy coś, ale na żywo też jest wspaniały. Nawet tutaj ładnie. Dobra.
Gicior. To co, to lecimy z openingiem, no. Bez przedłużania. Taki speedrunning openingu. Zobaczymy, czy nam coś dropnie. Czarna karta, nie wiem, czy tutaj jest ten teges. Czyli co? Łogień, Venomoth, Wallace, Lanturn, Petilil, Litten, Murkrow, Swablu, Rotom, Vulpix, Holo. O, ho, ho! Pierwszy dropik i mamy V K Full Art Lugia. Read the Wind, Aerodive. Dobra, gicior. Świetnie. Nie, włożymy od razu do sleeve'a. Nie będziemy ryzykować. W ogóle to polecam wam obejrzeć poprzednie filmiki, tak jak Pokemon Go i tak dalej. No tam jeden tam coś nie wyszło z dźwiękiem. Nie wiem, czy to ten Pokemon Go w sumie nie był. Ale dropiki, powiem wam, że są naprawdę slay. A ten, nie wiem, czy brali, brały te osoby kody, które tam rozdaję, bo ja co filmik rozdaję oczywiście kody, zawsze. Ja tego nie używam, a może wy sobie weźmiecie, że nie były wzięte. Jeżeli ktoś, co lubi Pokemony i czołgi, no to filmik z czołgami wle, wlezie, wejdzie niebawem. Dobra, ponownie ogień. Worker, Sunflora, Primordial, Primordial Altar, Spinarak, Ralts, Croagunk, Solosis, Zubat, Holometang i Zygarde. Okej. Nie znam tego Pokemona zbytnio, ale dobrze, dobrze jest. Znowu białe, to znowu nic nie powinno być. Niestety. Okej, Combat Energy, Unidentified Fossil, Glalie, Candice, Meditite, Dewpider, Ponyta, Venonat, Ralts. O, ale spoko. Ej, to mi się podoba. Nie wiem, czego w sleeve'a nie wrzucę. Dragonite Holo, no i to. E, czyli Incineroar. Okej. Okej, okej. Dobra, tego sobie wrzucimy sleeve'a. Czemu nie? W ogóle ładne te sleeve'y są, tak jeszcze błyszczą. Okej, mamy to. Dobra, ale go nie damy tam do tych, bo, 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 bo nie zasłużył. Aha, zrobiłem wam też opening, który bardzo polecam. Jest to opening typu e, karty zagraniczne i tak dalej. Są tam japońskie karty, chciałem chińskie i hiszpańskie i tak dalej, ale no nie wyszło. Ale macie japońskie, niemieckie, e, francuskie, japońskie, niemieckie, francuskie, angielskie i bodajże tyle. Japońskie, niemieckie, francuskie, niemieckie. No. Okej. Krokorok, Beheeyem, Beheeyem, e, Braixen, oj, przepraszam, Spinda, Pikachu, o, tam jest Raichu i Emolga, bodaj? Nie, to nie jest Emolga, nieważne. Noibat, Togedemaru, a no to już wiadomo, kto to tam jest, Togedemaru, Sandile, Victini, no i nic, czyli Hisuian Lilligant. Okej. Lecimy dalej. Ładne mam arciki, wam powiem, w tym Silver Tempest. Ogólnie dzień, który jest teraz, czyli piątek trzydziestego lipca? Nie, czerwca. Nagrywam właśnie pewnie więcej. Nagram dzisiaj może? Oj, sorry. Dlatego, że potem będą remonty w salonie i tak dalej i nie będę miał po prostu gdzie nagrywać zbytnio. Także muszę jak najwięcej, <clears throat> żeby się wyrobić jakoś. Dylan, to jest Psychic Energy, okej. Braixen, Morpeko. W ogóle tutaj mam czarny kodzik, więc coś może być. Elgyem, Fungus, Sandygast, o, przepraszam, Relicanth, Hawlucha, Meditite i mamy V, Ursaluna V. Pierwszy raz słyszę o takim Pokemonie. Podoba mi się. Znaczy, nie jest wyśmienicie na pewno. Z dala od tej myśli. Ale mogło być zwykłe holo bodajże, bądź yy, nic takiego. O, chociaż ma tą piękną, przepiękną Lugię, która tam jest gdzieś w kącie. Dobra, jesteśmy z powrotem. E, no tak jak mówiłem, do pracy muszę iść zaraz. Przerwał mi budzik, przypomnienie. Ale lecimy dalej. Jest moc. Silver Tempest. Tak, jeszcze trzy boosterki. Oczywiście licząc ten, czyli jeszcze dwa poza tym. I w takim razie nie wiem, czy zdążę zrobić więcej niż bym chciał. No kurczę, słabo, biały kodzik, ale może będzie jakiś Trainer Gallery. Zobaczymy. Znacznik, znaczy Energia V-Star, znacznik V-Star, jeden balon. Slurpuff, Honchkrow, Togedemaru znowu, Petilil znowu, Pikachu znowu, Growlithe, Klink. O, ale fajnie. Podoba mi się. Radiant Alakazam, on pójdzie oczywiście do sleeve'a. Yy, co mówię? No, zaraz do pracy idę, więc może jednak nie zdążę zrobić dzisiaj więcej openingów. Zobaczymy, jak to pójdzie. Wiem tylko, że będę miał więcej ogarnięcia w montażu, żeby teraz to przerwanie ogarnąć. Dobra. Jeszcze ten. Okej. Czarny kodzik. Czyli energia ciemności, czy co to tam jest? Sigilyph, Golbat, Meowstic, Swirlix, Mareni? Mariani? Okej. Fajnie wygląda. Indeedee wygląda jak ta, co ta różowa, dobra, nieważne. Baltoy, Klink, Klinklang i Holo Archeops. Fajny arcik. Nie damy go do sleeve'a, czy damy go do sleeve'a? Hmm. Dobra, damy go obok po prostu, niech sobie jest. Przemyślę tą decyzję później.
Mogłem dawać na środku te dropy, bo myślę, że będzie więcej. A tu lipa. Ej, właśnie, bo nie widzicie nawet tego Radiant Alakazam. Alakazam. Dobra, pyk. A, i tak nic nie. Dobra. Niech sobie leżą. Okej. Kodzik. I raz, dwa, trzy, cztery. Pyk, pyk, pyk. Energia wody. Pamiętajcie, że możecie pisać komentarze, lajkować filmik. Oczywiście mnie to bardzo, bardzo, ale to na maksa bardzo wspiera. Mm, no ja tutaj aktualnie otwieram najbardziej karty Pokemona, bo jest to fajne do ogarnięcia, jest to przyjemne i mam do tego powiedzmy w miarę ok setup. Ale oczywiście, że nie pozostanę na tym do końca życia i będę robił na pewno inne rzeczy. Mamy Holo Energię i Armaldo, czyli nic wspaniałego. E, ile mamy minut w filmiku? Tego nie wiem. No co, może zdążę nagrać po prostu drugi filmik. To co? E, żegnam się z wami i od razu się witam już zaraz za sekundę w następnym filmiku. Trzymajcie się, cześć, peace, bam.